Czy kiedykolwiek słyszałeś Ojciec Chrzestny, Bóg wojownik, który został prawie zapomniany przez historię? Był niegdyś najpotężniejszym spośród słowiańskich bogów, czczonym poprzez uczty, monumentalne świątynie i rytuały przeciwstawiające się niebiosom. Jednak z biegiem czasu jego legenda została wymazana. Dziś odtworzymy tę historię w takiej formie, w jakiej nigdy wcześniej jej nie opowiadano. Z każdym szczegółem, każdą bitwą i tajemnicą kryjącą się za jej zapomnieniem. Jeśli lubisz zagłębiać się w historie, które odsłaniają to, co było przed ludzkością ukryte, subskrybuj kanał już teraz. Nadchodzi mnóstwo mitologii słowiańskiej i nie będziecie chcieli tego przegapić. Pojawienie się Swantowita, boga wizji i wojny dawno temu, zanim królowie rządzili ziemią, zanim wzniesiono kościoły i na długo przed narodzinami jakiegokolwiek imperium, świat był dzikim, tajemniczym i świętym miejscem. Lasy były gęste jak ściany, wiatry mówiły zapomnianymi językami, a niebo kryło nie tylko chmury i gwiazdy. To było w tamtych czasach starożytnych. Ojciec Chrzestny pojawił się, nie jako człowiek ani jako dzika bestia, ale jako siła życiowa samego świata. Narodziło się z potrzeby ludzi, aby się chronić, widzieć, co nadchodzi, wygrywać bitwy, które wydawały się niemożliwe. Był boską odpowiedzią na okrutny i nieprzewidywalny świat. Świętowit nie był zwyczajnym bogiem. Nie miał ani jednej twarzy, miał cztery. Cztery głowy, każda patrząca na jeden z głównych punktów: północ, południe, wschód i zachód. To go uczyniło wszystko oczywiste, wszystko widzący, wszechpostrzegający, nawet to, co ukryte. Jego wzrok przekraczał mgły, ściany, a nawet czas. Żaden wróg nie mógł ukryć się przed jego spojrzeniem. Ale nie był on tylko mądrością i wizją. Był także miecz dzierżony przez niebo. Najwyższy wojownik, władca zwycięstw. Mówią, że urodził się z mieczem w dłoniach, stworzonym z esencji piorunów i odwagi pierwszych bohaterów. Tam, gdzie Swantowit skierował swoje ostrze, wróg upadł. Tam, gdzie rozbrzmiewał ich okrzyk wojenny, serca ciemiężycieli ściskał strach. Był też ciekawy symbol. Święty róg, zawsze pełen miodu pitnego. Ale ten róg nie był przeznaczony do picia dla przyjemności. Używano go w rytuałach proroctwo. Gdy kapłani chcieli poznać losy plonów, ludzi czy wojen, obserwowali rog. Jeśli w ciągu roku w tajemniczy sposób opróżniał się, był to znak, że Świętowit wypił i w ten sposób pobłogosławił lud obfitością i ochroną. Mówiono, że mieszkał wysoko na wzgórzach, wśród świętych dębów i obserwował świat. A gdy ktoś ośmielił się wzywać jego imienia, najlepiej było być przygotowanym, bo Swantowit nie pojawił się bez powodu. Kiedy przyszedł, przyniósł decyzję, przyniosło przeznaczenie, przyniosło wojnę. Jego pierwszymi wyznawcami byli mieszkańcy wybrzeża Bałtyku, prości mężczyźni i kobiety, ale którzy umieli rozpoznać, kiedy krążyło między nimi coś świętego. A kiedy Świętowit mówił, słuchali. Budowali świątynie, wznieśli posągi, stworzyli ceremonie i, co najważniejsze, przekazali swoją historię.
Świętowit nie narodził się z innego Boga. Urodził się z siebie męska potrzeba sprawiedliwości, wizji i siły. Był nie tylko uwielbiany, budził strach, był szanowany i naśladowany jako prawdziwy duchowy przywódca i wojownik. I tak zaczęła się legenda o największym bogu wojowniku w mitologii słowiańskiej. Bóg, który widział wszystko. Bóg, który walczył za swój lud. Boga, który, nawet gdy próbowano go wymazać, tak naprawdę nigdy nie zapomniane. Świątynia Arkony, święte centrum zapomnianej wiary. Z biegiem lat wiara w Świętowita rosła jak rwąca rzeka, której nie dało się powstrzymać. Całe ludy, rozsiane po ziemiach północno-słowiańskich, zwracały oczy ku niebu i wołały o ochronę, sprawiedliwość i władzę. I wtedy właśnie się urodził Arkona, bijące serce religii słowiańskiej, tzw. święte sanktuarium Boga o czterech twarzach. Położona na imponującej wyspie Rugia, otoczona klifami, morzami i gęstymi lasami, Arkona była czymś więcej niż miastem. To był symbol. Miejsce, gdzie zdawało się, że niebo i ziemia się spotkały. To właśnie tam, w najwyższym punkcie wyspy, ludzie zbudowali tzw. Wielka Świątynia Świętowita i nic nie uratowali. Świątynia była ogromna, wykonana ze szlachetnego drewna dębowego, świętego drzewa wśród Słowian. Na jego kolumnach wyrzeźbiono sceny bitew, żniw, przepowiedni i cudów przypisywanych Świętowitowi. Wszystko tam zostało zaprojektowane tak, aby obecność Boga była żywa i obecna. Pośrodku, owiana zasłonami i tajemnicami, znajdował się monumentalny posąg Świętowita. Było tak duże, że według starożytnych przekazów oczy każdej z czterech głów zdawały się podążać za gośćmi, dokądkolwiek się udali. W jednej ręce trzymał miecz, zawsze wycelowany w niewidzialnego wroga, a w drugiej święty róg, wiecznie wypełniony niebiańskim miodem. Ale świątynia nie służyła tylko do podziwiania. To było miejsce decyzji, które ukształtowały losy całych narodów. Mieszkali tam kapłani w białych szatach, ludzie poświęceni Bogu od urodzenia. Nie obcinali włosów i nie dotykali broni. Jego życie było poświęcone opiece nad świątynią i interpretacji boskich znaków. Tylko oni mogli wejść do sanktuarium, w którym znajdował się święty posąg. Tylko oni mogli spojrzeć Swantowitowi w oczy. Wokół świątyni rozkwitło miasto. Pielgrzymi przybywali zewsząd, od kupców i wojowników, po królów i generałów. Wszyscy szukają wskazówek, ochrony lub przebaczenia. Najpotężniejszy klęczał przed Świętowitem niczym przestraszone dzieci, czekając na odpowiedź, która zmieni ich bieg. Ale najświętsza rzecz zdarzała się raz w roku. Wielkie jesienne święto. Tysiące ludzi zgromadziło się, aby uczcić żniwa, podziękować za zwycięstwa i odnowić przysięgę wierności Bogu.
Pieśni rozbrzmiewały echem wśród nocy, płomienie tańczyły na szczytach wzgórz, a kapłani prezentowali przed tłumem święty róg. Było to duchowe widowisko naznaczony czas, zjednoczył ludzi i odnowił wiarę. Arkona nie była tylko świątynią. To był zupełnie inny świat. Miejsce, w którym nabrała kształtu wiara, gdzie słowa ludzi stały się obietnicami złożonymi Bogom. A Świętowit w swojej milczącej wielkości obserwował wszystko, jak zawsze, swoimi czterema uważnymi i wiecznymi oczami. Proroctwa i rytuały, kiedy bogowie przemawiają do ludzi w Arkonie, ludzie nie wierzyli dla samej wiary. Tam wiara była żywa, pulsujący, niemal namacalny. Nie wystarczyła modlitwa i składanie pokłonów. Ze Swantowitem bogami mówili, a mężczyźni słuchali. To poprzez święte rytuały przeprowadzone z niemal chirurgiczną precyzją Bóg objawił swoją wolę. Wśród wszystkich rytuałów był jeden, który wyróżniał się na tle innych – wyrocznia włóczni. Przed wojną, przed jakąkolwiek ważną decyzją, kapłani spotykali się wewnątrz świątyni. Tłum w milczeniu czekał na zewnątrz. Tam, przed pomnikiem Świętowita, rzucili dwie ceremonialne włócznie nad podłogą. Pozycja, w której spadły, kierunek, w którym wskazywały, kąt, wszystko zostało zinterpretowane ostrożnie. Jeśli znaki były sprzyjające, wojownicy mogli maszerować pewnie, zwycięstwo było pewne. Gdyby tak nie było, lepiej byłoby się wycofać, bo przeciwstawienie się woli Swantowita było proszeniem się o hańbę. Kolejny święty rytuał dotyczył róg miodowy. Róg ten, wyryty starożytnymi symbolami i owinięty w paski świętego lnu, zawsze znajdował się w prawej dłoni posągu. Podczas wielkiego jesiennego święta kapłani napełniali go miodem pitnym i ostrożnie kładli na ołtarzu. Co roku, wracając do świątyni, sprawdzali poziom płynu. Brak miodu pitnego, nawet jeśli nikt go nie dotykał, był oznaką, że Świętowit go wypił, przyjmując ofiarę. Oznaczało to, że następny rok będzie pomyślny, obfite zbiory, zdrowe stada i pokój między klanami. Ale jeśli płyn pozostał nienaruszony, był to znak niezadowolenia i napięcie ogarnęło wszystkich. Ale to nie było tylko to. Podczas rytuałów kapłani nigdy nie opuszczali świątyni z bosymi stopami dotykającymi podłogi. Chodzili po dywanach, żeby tak było żadne zanieczyszczenia ze świata zewnętrznego nie zanieczyszczają sakrum. Niektóre starożytne przekazy mówią, że kapłani w świątyni nawet nie wzięli głębokiego oddechu w obawie przed zbezczeszczeniem boskiego powietrza. Wszystkie znaki i wszystkie ceremonie interpretowano z niezwykłą ostrożnością, ponieważ dla ludzi tamtych czasów Swantowit nie był tylko bogiem wojny. Był kompas moralny i duchowy społeczeństwa. Od jego woli zależało, czy ludzie będą uprawiać rośliny, czy pójdą na wojnę, czy zawrą sojusze, czy zerwą traktaty. A kiedy Świętowit przemówił, nikt nie śmiał pytać. Rytuały te przekształciły świątynię w miejsce, w którym czas jakby się zatrzymał, gdzie zasłona oddzielająca świat ludzi od świata bogów stała się cienka jak oddech.
To właśnie tam, w tej świętej ciszy, przywódcy podejmowali najważniejsze decyzje w swoim życiu. Nie w oparciu o wątpliwości czy zakłady, ale wyrazić wolę Boga, który wszystko widział. Upadek Arkony, koniec Imperium Swantowit. Przez wieki Arkona była niepokonana. Wiatr wiejący od morza zdawał się ją chronić. Wzgórza, na których stała świątynia, zdawały się dotykać nieba. Żadna armia nie odważyła się rzucić wyzwania temu miejscu, gdzie sam Bóg wojownik czuwał nad czterema stronami świata swoimi wieloma głowami. Ale nawet najświętsze świątynie nie są odporne na bieg historii. Świat się zmieniał. Nowa wiara przychodząca z zachodu zyskiwała na sile chrześcijaństwo. Królowie i rycerze zaczęli maszerować już nie z włóczniami i mieczami, ale z krzyżami i świętym ogniem. Postrzegali starożytnych bogów jako demony, starożytne rytuały jako herezję, a świątynię jako twierdzę ignorancji. To było w roku 1168, że zadał śmiertelny cios. Król duński Waldemar Iwraz ze swoim arcybiskupem Absalonem rozpoczął kampanię mającą na celu zniszczenie ostatnich bastionów słowiańskiego pogaństwa. Chcieli nie tylko zwyciężyć militarnie, chcieli całkowicie wymazać starożytnych bogów, odetnij ich korzenie, ucisz ich głosy. I tak jego statki zbliżyły się do wyspy Rugia. Żołnierze lądowali z determinacją. Mury Arkony zostały otoczone. Dzielni słowiańscy wojownicy stawiali opór tygodniami. Walczyli wiarą tych, którzy bronią nie tylko miejsca, ale żywy Bóg. Ale opór nie trwał wiecznie. Obrona upadła. Wrogowie weszli. Potem nastąpił brutalny, niemal symboliczny akt. Świątynia Świętowita została najechana, splądrowana i zniszczona. Księża byli mordowani lub zmuszani do nawrócenia. Zburzono mury, zbezczeszczono obiekty sakralne. A posąg? Ze świątyni wywleczono wielką statuę Świętowita, która przez wieki była ośrodkiem wiary całego ludu, i wrzucony do morza. Najeźdźcy chcieli, aby ten Bóg zniknął nie tylko z ziemi, ale i z pamięci. Zanurkowałem w głębiny, Świętowit został uciszony, a przynajmniej tak wierzyli. Bo chociaż świątynia się zawaliła i posąg zatonął, prawdziwej wiary nie można zniszczyć ogniem ani stalą. Wielu uciekło z fragmentami historii. Inni przekazywali legendę szeptem, a niektóre zachowane rytuały ukryte w lasach i górach, z dala od oczu zdobywców. Upadek Arkony był końcem pewnej epoki, ale tak też było początek ciszy pełnej ech, gdzie imię Swantowit miało pozostać, choć ukryte, czekając na odpowiedni moment, aby ponownie zostać usłyszane. Próba wymazania legendy, ale echa Boga wciąż żywe, po zniszczeniu świątyni Arkony wydawało się, że popiół wiary został rozsypany na wietrze. Nowi władcy tych ziem zakazali kultu dawnych bogów. Ceremonie zostały zakazane. Księża zniknęli. Dzieci zaczęły uczyć się o jednym Bogu, a imiona starożytnych zostały przekreślone z pergaminów.
To był koniec Swantowitu, albo tego właśnie chcieli, bo prawdziwa legenda nigdy tak naprawdę nie umiera. Ona zasypia. Kryje się w fałdach czasu, w opowieściach szeptanych przez babcie przy ognisku, w tradycjach przekazywanych z pokolenia na pokolenie. I tak było ze Swantowitem. Nawet po upadku Arkony byli tacy, którzy zachował pamięć. Chłopi, którzy nadal składali swoje ofiary pod starymi dębami. Wojownicy, którzy przed bitwami wciąż szemrali modlitwy do tego, który wszystko widział. Mężczyźni i kobiety, którzy nie chcieli całkowicie wymazać przeszłości. Historia Swantowita pozostała żywa paprochy, w regionalnych legendach, w symbolach wyrytych na zapomnianych kamieniach, w popularnych pieśniach, które kryły głębsze znaczenia. To było tak, jakby sam Bóg o swoich czterech twarzach zaglądał przez szczeliny czasu, oglądając w ciszy. A potem, wieki później, uczeni zaczęli odkrywać przeszłość. Historycy, archeolodzy, lingwiści, wszyscy zafascynowani tą postacią, która pojawiła się ponownie w rękopisach, w starożytnych kronikach, w pozostałościach znalezionych podczas wykopalisk na Rugii. Im więcej odkrywali, tym bardziej stawało się jasne. Świętowit nie był drobnym mitem, był centralny, był wspaniały. Dziś opowiadamy ich historię nie tylko jako ciekawostkę czy folklor, ale jako akt sprawiedliwości historycznej. Odzyskanie imienia Swantowit to rozpal na nowo stary płomień, jest przywrócenie Słowianom zapomnianej części ich duszy. Bo nawet gdy próbowali to wymazać, Świętowit nigdy nie przestał widzieć. A teraz wy, którzy wysłuchaliście tej historii do końca, staliście się częścią tej rekonstrukcji, część żywej pamięci. A może jeśli skupisz uwagę, w jakąś cichą noc, wśród drzew lub na falach morza, poczujesz, że on wciąż tam jest. Bóg wizji, Bóg wojny, Bóg, który nigdy nie pozwól temu zgasnąć. Próba wymazania legendy, ale echa Boga wciąż żywe przez długi czas imię Ojciec Chrzestny została pogrążona w ciemnościach historii, ukryta pod popiołem zniszczonych świątyń i zduszona wiekami milczenia. Ich ołtarze zostały zburzone, ich rytuały są zakazane, ich historie zapomniane. Jest jednak coś, czego ani czas, ani królowie, ani zdobywcy nie mogą zniszczyć. Pamięć, która żyje w sercach ludzi. Świętowit przetrwał w szeptach starszych, w starożytnych pieśniach, których nikt inny nie potrafił wyjaśnić, w tradycjach, które przetrwały nawet wtedy, gdy wiara była zakazana. A teraz, w XXI wieku powraca, nie jako bóstwo kultowe, ale jako żywy symbol oporu kulturowego i słowiańskiej tożsamości.
Misją badaczy pasjonujących się mitologią, artystów i gawędziarzy, takich jak my na tym kanale, jest spraw, by twój głos znów odbił się echem. Każdy taki film to współczesna ofiara, gest honoru wobec tego, co zostało niesprawiedliwie usunięte. Dziś, wspominając Swantowit, nie opowiadamy tylko mitu. Łączymy na nowo fragmenty historii, która należy do nas wszystkich. I tak kończy się legenda, a raczej zacznij od nowa. Świętowit, czterogłowy Bóg, władca wizji i wojny, mógł zostać zapomniany przez królów i imperia, ale nigdy nie została zapomniana przez tych, którzy noszą tę historię we krwi i sercach. Jeśli ta historia w jakiś sposób cię poruszyła, to spełniła swoje zadanie. Subskrybuj kanał, bo wciąż na odkrycie czeka wielu bogów, legend i tajemnic z mitologii słowiańskiej. Zostaw komentarz, podziel się nim z kimś, kto powinien poznać tę historię. I pamiętaj, legendy, które przetrwały czas, to te, które wciąż mogą nas czegoś nauczyć.